Cześć, nazywam się Maksym Drabik i chciałbym, by poznali Państwo mój zespół.
Cześć, jestem Arkadiusz Pluta, z Maksymem współpracuję od tego sezonu.
Pluta Wojciech, odpowiadam w teamie, ja wiem, praktycznie za jakość, a jakość ostatnia jest różna, <laughs> także szef jest niezbyt zadowolony <laughs> z mojej pracy. Nie, żartuję. Logistyka, zaopatrzenie w części i tak, tak naprawdę to tyle. Większość y, prac teraz wykonuje mój syn, także mam więcej czasu dla siebie.
Odpowiadam za zmianę stron, dolanie wszystkich płynów, za wszystkie łańcuchy.
Się wydaje, że zawodnik powinien odpowiadać za ustawienia, ja tylko mogę coś delikatnie doradzić albo yy, w większości rzeczy jakby zawodnik jest odpowiedzialny za, za ustawienie. To nie jest dobre, jeśli mechanik ustawia sprzęt, yy, zawodnik jeździ, czuje, yy, wie, kiedy motocykl jest za mocny, zbyt słaby.
Poza dniem zawodu wspólnie z tatą składam motocykle, oczywiście razem je myjemy i doprowadzamy do stanu używalności. W warsztacie składamy wszystko, myjemy, pakujemy się i lecimy na trening. Musimy sprawdzić wszystkie e, najlepsze ustawienia, żeby wszystko grało jak najlepiej. Jeśli chodzi o prowadzenie samochodu, prowadzę go na zmianę z ojcem, żeby nie przemęczać się za bardzo. Wiadomo, że wypoczęci pracujemy lepiej.
Arek wszystko robi sam. No. Chcę chyba w przyszłości pracować w, w, tej, w tej branży, także no niestety musi sobie jakąś odpowiedzialność na, na swoje barki wziąć. No, kontroluje większości rzeczy tylko.